Siemanko widzowie, dzisiaj wam pokażę, jak grać na padzie na laptopie albo na padzie na komputerze. Uwaga, to działa na wszystkich grach, więc jakbyście chcieli grać na laptopie lub na komputerze na padzie, to yy, też to działa. Ja akurat na Robloxie pokazuję. A więc tak, włączamy pada. Mamy pada włączonego. Przy-, tutaj szukamy, powinien być tutaj nad padem, dokładnie w tym miejscu taki przycisk. Przytrzymujemy go. Wtedy powinien tak nam migać. Wtedy jak nam tak miga, to y, musimy y, wejść y, na y, Bluetootha. Już wchodzę. O, na Bluetootha wtedy wchodzimy. I będziecie mieli wtedy Xboxa. To musicie się połączyć y, z padem od Xboxa. No i musimy poczekać, aż się y, połączy. O, no było. Tylko ten mój pad coś y, się y, y, zepsuł i coś się nie chce połączyć. No i ten. Jak już jesteśmy mm, połączeni z padem, to możemy się cieszyć graniem. Ja akurat nie jestem połączony, bo mi się coś zepsuł. A jeżeli to wam nie zadziała, to jest druga wersja taka. Macie y, kabel od ładowarki taki. Odpinacie. Musicie mieć y, z jednej strony taką końcówkę, a z drugiej strony taką. I wtedy tak. Ym, y, tą y, końcówkę y, ten, y, tą y, końcówkę y, pierwszą, o tą, y, wkładamy y, do laptopa. Y, I ten. Czekajcie.
O. Gdy już mamy podłączoną, to wtedy bierzemy sobie naszego pada, który nie chce się połączyć. I tutaj obok przycisku powinien y, być właśnie taki tutaj y, ten. I wtedy tą drugą końcówkę, co macie, podpinamy y, tam y, obok tego przycisku. No i mamy też pada. Teraz sobie już bez żadnych połączeń y, sobie możecie y, na spokojnie grać. Ja wam pokażę y, nawet. Y, no. No i możecie się y, cieszyć y, graniem na padzie, na laptopie. Y, dzięki temu teraz nie musicie kupywać y, Xboxa albo PlayStation, jak chcecie zagrać na padzie, tylko możecie kupić samego y, pada i mm, czekajcie. No o, możecie kupić samego pada i sobie mm, tu grać. Zobaczcie, tu wszystko normalnie y, działa. Y, możemy sobie tutaj y, zagrać, nie wiem, co zagramy. Ostatnio sobie chciałam zagrać y, w taką y, grę o y, taksi, tylko nie pamiętam, jak się ona nazywała. Y, spróbujmy ją znaleźć. O, było tu wyszukaj. Y, no. O, jest. Y, I sobie tu znajdziemy, spróbujemy znaleźć y, ten. Czekajcie, użyjcie, że, po, że pozwólcie, że po prostu normalnie sobie wpiszę. Mm, dobra. Y, no, no i y, ten. Y, jesteśmy sobie na padzie i normalnie możemy sobie y, na padzie grać y, w Y, na przykład y, Taxi Boss, nie wiem, czy kojarzycie na Robloxie. W Fortnite'a sobie też tak można grać, tylko akurat w Fortnite'cie trzeba wejść na ustawienia i tam sobie zmienić z klawiatury na dokładną, dokładny pad taki sam, z takiej samej firmy, jaki macie. Czyli jak macie pad na przykład, na przykład z Xbox One, to musicie tam w ustawieniach zmienić na, na kontroler na Xbox One, a jak macie jakiś inny kontroler, no to wtedy na inny ustawić. Bo na tych ten. A jeżeli chodzi właśnie o Robloxa, to od razu wystarczy, że podpniecie i już sobie gracie na padzie. Albo jak chcecie na Bluetoothu, to możecie na Bluetoothu się połączyć, tak jak ja wcześniej. No i sobie możecie się cieszyć graniem na padzie. A jeżeli chodzi na przykład na czym się lepiej gra, czy na przykład na padzie, czy na klawiaturze i myszy, no to wydaje mi się ten, to byście musieli sami sobie stwierdzić, jak wam będzie lepiej, ale mi się wydaje, że lepiej po prostu jest granie z klawiaturą i myszką na Robloxie. Na Fortnite to już zdecydowanie na klawi- z klawiaturą i myszką. To już zdecydowanie, to już nie ma co mówić. Ja od razu wolę z klawiaturą i myszką grać na Fortnite, ja w ogóle na Xboxie, w ogóle na Xboxie i na padach w ogóle nie umiem grać. No i ten, no. Jeżeli chodzi na przykład, żeby zagrać sobie, pobrać Brawl Starsa na laptopa albo komputer i sobie użyć pada. Jeżeli na padzie zadziała Brawl Stars, to myślę, że na padzie będzie fajnie, aczkolwiek nie testowałem tego. No, ale jak ktoś chce się pocieszyć, to widzicie, normalnie sobie tu to, jak ktoś chce sobie mm, pograć w ten, sobie chce pograć w coś na laptopie lub komputerze i na padzie, no to właśnie ten, no to właśnie to jest dla was poradnik fajny. No, no i sobie troszeczkę pojeździmy. Ty, jakie to szybkie jest.
Wysiądziemy sobie. Ja dawno w ogóle w Robloxa nie grałem i dawno w tą grę nie grałem. Ja, w- można powiedzieć, że ja prawie w ogóle w tą grę nie grałem, akurat w taksi. E, Ostatnio kiedy grałem w taksi, to chyba, nie wiem, z... Nawet nie wiem, ale nawet chyba nawet i może być rok, e, kiedy nie, kiedy nie grałem e, w tego taksi, bo tak to w Robloxa to grałem tak z miesiąc temu, ale w taksi to chyba z rok już nie grałem. Y, I no, widzicie. Y, e, Ten. Y, Ja polecam kupywać y, ten. Y, I od razu mówię y, do wszystkich, że to nie jest jakaś współpraca. Ja polecam y, pada y, kupić y, w Media Expert. Y, W MediaMarkt y, też są fajne, ale na pewno nie polecam kupywać używanych albo z jakichś stron. To y, najlepiej y, polecam najbardziej w sklepie kupić, bo y, ten, y, bo w sklepie to wiecie, macie pewność, że y, ten, że wszystko będzie dobrze dzia- działało, a zamówicie z Allegro jakieś używane, no i nie wiadomo, co wam przywiezą, nie wiadomo, czy będzie na pewno, y, te, czy będzie na pewno y, pad w dobrym stanie, no więc ja polecam ogólnie wszystkie rzeczy, co chcecie sobie kupić, to polecam tylko w sklepie. Y, W ogóle nie polecam kupywać z internetu takie rzeczy, na przykład jak klawiatura, pad, takie gamingowe rzeczy to nie polecam na internetach, chyba że na jakichś y, takich, y, chyba że y, na przykład jakieś rzecz, chcecie kupić jakieś rzeczy z internetu, y, co ten, jakieś y, chcecie kupić y, rzeczy z internetu, co ten, y, co te rzeczy nie są używane i nawet jest potwierdzone, że nie jest używane, to ten, jak nie jest używane, to może być. Ale ogólnie nawet jak nie jest używane, to ja i tak y, wam polecam w sklepie kupywać. Ja y, kiedyś kupiłem y, używaną y, klawiaturę y, z Allegro, no i zawiodłem się. Mm, Przywieźli mi jakąś y, klawiaturę. Ta klawiatura kosztowała czterdzieści złotych chyba, albo pięćdziesiąt i przywieźli mi y, jakąś y, z nie wszystkimi klawiszami i y, ten y, przywieźli mi klawiaturę, ale nie ze wszystkimi klawiszami.
Y, I te klawisze, co ich nie było, to ich nie było w zestawie ani nic, tylko no, po prostu nie miałem tych klawiszy i nie dali mi nigdzie y, nic, żebym sobie na przykład sam dał albo coś. Y, tylko ten, y, po prostu mi dali bez klawiszy klawiaturę y, niektórych. Y, niektóre były, a niektórych nie. Y, Z tego co pamiętam, jak was to ciekawi, no to nie było y, ten, nie było chyba, nie pamiętam, ale chyba nie było E S C, chyba Shifta nie było, y, chyba w spacji nie było i chyba Enteru nie było. A tak to wszystko było. Więc nie polecam, bo ten, yy, chyba nie chcecie, żeby się stało y, to co mi. No, ja myślałem, że jak kupię coś z internetu, to że będzie y, fajnie i że będzie taniej i że będzie lepiej. No i okazało się, że nie będzie lepiej, więc polecam wam y, kupywać mm, w sklepie tylko y, jakieś y, rzeczy. I właśnie teraz chyba mi się pad zepsuł, bo daje do przodu i w prawo. Wam się nie, po, nie zepsuje raczej. Mi się zepsuł, bo on już mi się tydzień temu albo miesiąc tak psuł, że w ogóle się nie odpalał ani nic. Dawałem inne baterie i nie działało. Nie wiem. No i ten. Później dałem jakąś tam baterię i okazało się, że działało, czyli po prostu chyba złe baterie dawałem. No, ale zacinał mi się ten pad. No i mi się działo tak jak teraz, że zobaczcie, daję w prawo i mi w prawo nie idzie. Czekajcie, muszę sobie się wspomóc klawiaturą i myszką. Dobra. No, więc no, jak chcecie, ja polecam też na padzie grać, też się fajnie gra. Yy, ale na klawiaturze i myszce jest lepiej. Yy, ale yy, na padzie też, yy, ten, też się fajnie gra. Yy, no, więc polecam sobie wziąć. Yy, nawet polecam, jak ktoś chce sobie spróbować, to jak najbardziej możecie sobie kupić. Możecie sobie kupić na przykład taki pad, ja polecam taki.
On jest też fajny. Y, Fajne pady też są, ale nie wiem, nie testowałem. Więc żeby nie było tak, że na przykład kupicie jakiegoś pada i on nie podejdzie do laptopa ani do kompa, to po prostu zazwyczaj to polecam wam po prostu kupić takiego pada. On, to jest pad z Xbox Series X. On kosztuje nie wiem ile. Chyba tak, tak jak każdy pad, ale nie wiem. No i taki polecam i on raczej podejdzie do laptopa i na Bluetoothu i na kablu. Ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że ten, mam nadzieję, że wam pomogłem z tym poradnikiem. Mam nadzieję, że wam się filmik spodobał. Jeśli tak, to zostawcie subskrypcję, łapkę do góry, no i obserwację na Twitchu. Twitch macie na banerze i w opisie mojego kanału. A więc ja się z wami żegnam i do następnego filmu.